Marzena, telefon zostawiłaś. Co tu pisze? Cześć, dziś po południu wpadnę do ciebie wycycać. Co to jest? Marzena! O, Marzena! Co to jest? Słuchaj, yy, wchodziłem do łazienki i przypadkowo rzuciłem okiem na twój telefon, yy, jak es em es-a dostałaś. I...
Zresztą z jakiej, z jakiej paki ty czytasz moją prywatną korespondencję? es em esy, to cię po pierwsze pytam. Chłopie, jak? Rzuciłem okiem przypadkowo. To jak przechodziłeś i wyjąłeś oko i rzuciłeś? Czy jak przechodziłeś, to ci wypadło przypadkiem oko na telefon? O, to może z mózgiem było tak samo. Za dzieciaka gdzieś przypadkowo rzuciłeś mózgiem i nie możesz znaleźć go do dzisiaj. Chłopie, czemu ty czytasz moją korespondencję?
Dobra, przestań, no mówię, że przypadkowo. I patrzę, a tu pisze y, es em es, że cześć, ja tu po południu przyjdę y, cię wycycać. Y, Kto, co, co to, kto to pisał? Proszę bardzo.
No i co? Co ty tam przypadkowo wyczytałeś? No tak. No, no to jest numer mojego ojca. No i co tego, bo zmienił numer, bo tamten telefon zgubił i zmienił numer i mi napisał. I przyjdę i wycycać, i wycycać, pewnie mu wyskoczyła literówka, bo chodziło o to, że przyjdę cię wyściskać dzisiaj po południu. Henryk, tak! A co myślałeś, że co to napisał? Kurier? Że mają taką nową opcję w swojej ofercie, że jeżdżą, dostarczają paczki na czas, a przy okazji cycają. O, weź, chłopie, i ci powiedziałem ostatni raz, ty bierzesz mój prywatny telefon kupiony z twoich pieniędzy yy, i mi zaglądasz do, do niego i czytasz moją tą. Wyjdź mi stąd, ja nie chcę cię widzieć, nie będę z tobą rozmawiała i nic więcej z tobą nie będę robiła przez dłuższy czas. Proszę wyjść mi stąd.
No ale to ja nie, nie wiedziałem, no po prostu spojrzałem tak i się zestresowałem, no.
Wyjdź mi stąd i mnie nie dyskutuj, oszołomie jeden, pójdziesz mi stąd pognieciony umysłowo.
Siemaneczko, moi drodzy, już niebawem, bo od października rusza moja najnowsza trasa komediowo-stand-upowa. Do końca roku widzimy się w trzynastu miastach Polski. Zapraszam serdecznie na żywo, na dawkę humoru, moi drodzy, listę miast i wszelkie informacje oraz wejściówki znajdziecie na kup bilecik kropka p l, jak wpiszecie sobie Pozytyw Marcin. Do zobaczenia na żywo. Cześć.